Szczęść Boże, moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie w pierwszą środę Adwentu i zapraszam do rozważania fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych. I położyli ich u jego stóp, a on ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: Żal mi tego tłumu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: Skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: Ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie, połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia mówi nam o cudach rozmnożenia chlebów i ryb oraz o uzdrowieniu chromych, niewidomych, ułomnych i wielu innych. Cudów tych Pan Jezus dokonał na górze. Góra jest naturalnym obrazem mocy i symbolem spotkania ziemi z niebem, miejscem połączenia świata widzialnego z niewidzialnym. Imponuje potęgą. Niedostępność szczytów górskich jest znakiem tajemniczości. Ich skierowanie w stronę nieba usposabia ludzi do zajmowania postaw religijnych. Kieruje myśli ku sprawom boskim. Na górach w starożytności wznoszono świątynie. W Nowym Testamencie góra ukazana jest jako miejsce objawienia Boga i ukazania ludziom Jego woli. Tak też jest i tym razem. Chrystus ukazuje nam swoje współczucie wyrażające się poprzez uzdrawiającą moc oraz troskę o zaspokojenie ludzkiego głodu w wędrówce za Nim. We fragmencie Słowa Bożego, które dzisiaj rozważamy, do Jezusa przychodzą wielkie tłumy ludzi. Każdy z nich przynosi to, co go obciąża i zniewala. Zgromadzeni zostają uzdrowieni i przemienieni, dzięki czemu uwielbiają Boga za Jego wielkie dzieła. Dopiero wtedy, kiedy ludzie oddali swoje cierpienia Chrystusowi, mogą nakarmić się do sytości tym, co dla nich przygotował, rozmnażając chleb i ryby.
My także przychodzimy do Chrystusa z naszymi chorobami, słabościami, trudnościami, grzechami i cierpieniem. Przychodzimy też do Niego z pracą, radościami i wdzięcznością. Przedstawiamy Mu to wszystko i składamy na ołtarzu, prosząc, aby to przemienił. Dopiero wówczas zostajemy nakarmieni najwspanialszym pokarmem, ciałem Chrystusa. Moi drodzy, usłyszany przed chwilą fragment Ewangelii mówi nam, że Bóg jest bliski każdemu człowiekowi. Czytamy w nim, że Jezus uzdrawiał, czynił znaki, karmił tłumy, że nie pozostawiał ludzi bez pomocy. My tak samo, jak ludzie, których uzdrawiał, jesteśmy dla Niego ważni. On nas też nie pozostawia bez pomocy. Przychodzi z pomocą, czasem bezpośrednio, czasem przez drugiego człowieka, a czasem przez różne okoliczności. Otwórzmy więc oczy, a wtedy zobaczymy, że jesteśmy Jego ukochanymi dziećmi. Moi drodzy, Adwent, który się rozpoczął, zaprasza nas do osobistego wysiłku, by szukać Boga. Jezus pragnie nas uzdrowić, ale nie dokona tego bez naszej zgody. To nasze zaangażowanie, chęć spotkania się z Nim pozwalają łasce działać cuda. Wiele razy podejmujemy wysiłek, by spotkać się z Jezusem na modlitwie, na Eucharystii, w konfesjonale czy w bliźnim. Nikt z nas za nas tego nie zrobi. Wszystko zależy od nas. Jezus nie przychodzi obojętnie wobec naszych wysiłków. Daje nam więcej niż to, o co Go prosimy. Rozmnożenie chleba i zaspokojenie głodu było właśnie tym czymś więcej. Nikt go o to nie prosił. Po co to zrobił? Przecież tego nikt nie oczekiwał. Moi drodzy, szukając Jezusa, otrzymujemy o wiele więcej, więcej niż sami się spodziewamy. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i życzę Wam, aby Adwent, który się rozpoczął, był dla Was nie tylko czasem oczekiwania na święta Bożego Narodzenia, ale był także czasem Waszego szukania Boga, żebyście zbliżyli się do Boga jeszcze bardziej. Zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże!